Dzień dobry. Dzisiaj taka miejscóweczka. Strzał w ciemno. Nie będę ukrywał, że liczę na jakąś kolejóweczkę, no ale nie wiadomo, co tu będzie. Dobra, wchodzimy do wody. Po piętnastu minutach jeden gwóźdź, jeden jakiś, nie wiem, czy to nawet nie jest szprycha z rowera jakieś. Totalne zero. Idziemy na inną miejscówkę. Dobra, druga miejscówka. Też ładny mościk kolejowy. Wejdziemy sobie na kładeczkę. W tą stronę będziemy szukać czegoś metalowego. Dobra, widzimy się w wodzie. Dzień dobry. Dzisiaj taka miejscóweczka. Strzał w ciemno. Nie będę ukrywał, że liczę na jakąś kolejóweczkę, no ale nie wiadomo, co tu będzie. Dobra, wchodzimy do wody. Po piętnastu minutach jeden gwóźdź, jeden jakiś, nie wiem, czy to nawet nie jest szprycha z rowera jakieś. Totalne zero. Idziemy na inną miejscówkę. Dobra, druga miejscówka. Też ładny mościk kolejowy. Wejdziemy sobie na kładeczkę. W tą stronę będziemy szukać czegoś metalowego. Dobra, widzimy się w wodzie. O, pierwszy kolejowy temat. Gwóźdź. Pierwszy w tym roku. Wreszcie coś normalnego, bo jak na razie to same dziabągi. Teraz taki fant. Obstukany, nie wiem, co to jest. Kawał żelastwa, ciężki. A przed chwilą stopka ze śrubką. Mega wszystko obklejone. Ciężko się wyciąga, ale coś jest.
Teraz łupka wyszła. Tu na kamieniu. Nie wiem, czy będzie widać. To jest podkładka, tylko trzeba obstukać. To nakrętka. Jakaś tam połówka. Połóweczka podkładki tej sprężynującej. Teraz taka śruba duża z nakrętką. Oczywiście tak wygląda po ostukaniu, bo przed to tragedia. Ja pierdzielę. Pół godziny walki. Musiałem nawet iść po do samochodu po sprzęt ciężki. Ja pierdzielę, ale wyszło to. Nie wiem, co to jest. Zaraz na, na żywca pokażę. O kuźwa. Co to jest? O! Pociąg jedzie górą. Co to jest? Jakiś... A, już wiem, co to jest. Takie coś wyłowił Jakub. Tak, tak. Jacob July, o, pozdrawiam. On takie coś wyłowił. To jest a, jakaś sprzączka z wagonu, cholera wie co. Nie wiem, ale obstukam to i zobaczymy, jak to wygląda bez tego całego szajsu na tym. Dobra, po wstępnym ostukaniu wygląda to tak. Nawet się tu elementy ruszają. To nie za bardzo, ale to się rusza. Nie wiem, ciekawy jestem, ile to waży, ale podniosę. Ech, nie jest takie ciężkie. Nie wiem ile. Nie chcę przesadzić, ale z osiem dziesięć kilo więcej na pewno nie. Dobra, w międzyczasie jeszcze stopeczka wpadła. Tam jest baza. Szukamy dalej. Może się uda jeszcze coś takiego fajnego, ale jak widać, trzeba było iść. Łom to miałem cały czas, ale po kawał siekiery z długim trzonkiem, bo podważałem tu, to, to było wyciągnięte, a reszta było wszystko w mule. No ale siekiera dała radę. Dobra, szału tu nie było, rzekłbym.
Ach, ale śrubka wpadła. Muszę obstukać jeszcze. Tu jest druga śrubka. Też do obstukania. Czyli są dwie. Wezmę sobie wiaderko bliżej. W wiaderku jest takich tam pręcików. Trochę badziewia jest, no ale wagi to to dzisiaj nie zrobi, jedynie ten klamor wielki zrobi. Dobra. Dobra, wyłączę się, bo jak obstukam, to wam pokażę. Dobra, obstukane. To mówię, śruba. Te śruby są dość cienkie, zżarte tutaj. Śruba. Łupka. Nakręteczka. Tu nakrętka z kawałem śruby. Podkładeczka. Śrubka. Co tu jest? O, stopka. Stopka ze śrubą, komplecik. Jeszcze tam coś zostawiłem. Dobra. Dobra, mamy to. Tu jest śrubka z łupki. Tu jest łupka. Tu jest ta śruba. Ta wielgachna. To nie wiem, co to jest, ale jest metalowy jakiś. No i ten dziabąk. Dobra. Ja jeszcze mam jeden dość duży sygnał. Tam gdzie weszłem. Ale to jest tak wielkie, że nie wiem nawet, czy z tym sprzętem to wyciągnę. Ale próbę podejmę. Ja pierdzielę. Pół godziny <laughs> walki. Takie coś wyszło. Ile to ma? Nie wiem. No. Z metr dwadzieścia jakaś rura. Tu ma coś naspawane. Nie wiem, może coś kopalnianego, bo tu blisko kopalnia jest. Ale kopalniane to to będę wiedział, co to jest. Dobra, obstukam to i pokażę. Tak to wygląda po obstukaniu. Nie mam pojęcia, co to jest. Rura. Chyba jest w środku beton. Chyba że ten muł się tak opierdzielił. Poprzykręc, poprzyspawane jakieś nakrętki z jednej, z drugiej, z trzeciej. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale liczy się, że fan wychodzi z wody.
Dobra. Ciepło mi i mokry jest. Dobra, kochani. Do następnego. Pozdrawiam wszystkich, którzy magnesują. Życzę im wszystkich takich rzeczy. Oczywiście nie tak zawalonych mule, no ale taki urok tego, tej zabawy. Dobra. Na razie, o, cześć.